O, rozłożyłem sobie ładnie już topinambur. W takiej odległości, jak ziemniaki się sadzi. Przed sadzeniem zawsze się go obiera. Większe ząbki, małe wracają z powrotem do chaty, do chałupy. Sadzimy czosnek w styczniu. Siemacie ludzie, witam na kanale Stare Schematy Płoną. Styczeń, a my w ogrodzie. Będę sadził topinambur. Miał być posadzony w grudniu, ale stara kontuzja się odezwała i odleżałem prawie 2 miesiące w domu. Tak to już jest w życiu. Sadzimy. Mam nadzieję, że coś z niego będzie. Przechowywałem go prawie 2 miesiące, nie, półtora miesiąca w lodówce. Sadzimy, będzie na kiszonki, nie tylko. W razie W będziemy gotować jak ziemniaczki. O, rozłożyłem sobie ładnie już topinambur. W takiej odległości, jak ziemniaki się sadzi. Mam nadzieję, że będzie fajnie tutaj <clears throat> rósł. Tu jest taki boks jakby wymurowany z cegieł. Mam nadzieję, że nie ucieknie stąd, nie przejmie ogrodu. <laughs> I co? Trzeba go zakopać jakieś 10 cm. Pyk, haka i jechane. Dołek. I sadzimy. Bardzo dobry, jak ktoś ma wysoki cukier albo takie rzeczy. Ale YouTube nie lubi takich słów, więc już więcej nie będę mówił. Dużo słodyczy się pojawiło w mojej krwi. Trzeba zadbać o zdrowie. Dlatego sadzę topinambur. Nie tylko frytki można z niego zrobić. Jakieś puree i takie sprawy. Także zachęcam, sadźcie topinambur. W razie W będziecie mieli pożywienie. A sadzę go też dlatego, bo zależy mi na kiszonkach. Słyszałem, że są bardzo dobre. Słyszałem, doczytałem też. Kiszony topinambur jest no rewelka. Także sadzimy. A ja dużo kiszonek spożywam, więc i topinambur zakisimy. Mam tu jeszcze taki kawałek chrzanu. Też go wsadzimy. Razem z topinamburem nie wiem, ale najwyżej go przesadzę. Na razie nie mam pomysłu, gdzie go wsadzić. Także wsadzimy i chrzan. Będzie do kiszenia ogórasów. I nie tylko.
Dobra, tu sobie zaznaczyłem patyczkami w koło, żebym go przypadkiem nie schakał. Tyle, jedziemy dalej z tematem. Jeszcze mam cebulę do posadzenia. Miała być w grudniu sadzona jakaś zimowa i czosnek. Także kontuzja mnie położyła na prawie 2 miesiące. Teraz trzeba działać. Jak się nie uda, to się nie uda. Cebula, nie? Czosnek raczej się uda. Zobaczymy. Przy okazji jabłoneczkę obetniemy. W grudniu nie było czasu, nie było czasu, nie było jak. Wszystko, co idzie do góry, obcinam. O. Pyk. Nie wiem, czy tego w środku też całego nie wyciąć, żeby taką fajną koronę zrobić. Jak myślicie? Wyciąć tego tu w środku, co jest? Dobra, na razie niech będzie. Jedziemy. Wszystko, co do góry bije, obcinamy. Te na boki też. Pyk. Może coś z tego będzie. Ona bardzo chora jest. Kora z nich schodzi. O, widzicie? Ale w ostatnim sezonie było dużo jabłek. Chociaż taka chorowita. Zobaczymy. Tutaj były truskawki, jeszcze tam trochę zostało. To chyba wsadzę czosnek. Czosnek z truskawkami pasuje. Mam tu taki czosnek. Ten niby miał być słoniowy, chociaż wyhodowałem go z takich malutkich ziarek, nasionek, nie? Ale coś to nie wyrosło na słoniowych, malutkie ząbki. Ale to nic, wsadzimy. Ten jakiś, nie pamiętam nazwy, taki ciemny, czerwonawy. No i cebula. Jak się uda, to się uda, jak nie, to nie. Cebulę będę jeden rządek posadzę po 3 sztuki koło siebie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ponoć też dobrze rośnie i mniej miejsca zajmuje. Ponoć tak się robi, jak masz mały ogród. Można po 3 cebulki w jedną dziurę ładować. Obadamy, zobaczymy. Grządka przygotowana. Tutaj pójdzie czosnek między truskawkami. Flancowałem je jakoś wiosną. 3 rządki. Jakaś cebula się tu jeszcze wynalazła. Sadzimy. Będzie na szczypior. Pewnie urośnie jeszcze. Powciskamy. Pyk.
O kurde, za duże korzenie. Rośnie na szczypior. O, pyk. No i gra muzyka. Spoko, dobra. Muszę zaraz poobierać czosnek. I sadzę. Czosnek posadzony, zasypujemy. I po robocie. Teraz trzeba znaleźć stanowisko na cebulę. Z tego co pamiętam, chyba cebula z czosnkiem nie za bardzo. Ale jest tyle miejsca, zaraz coś wymyślę. Niech rośnie. Ja lubię czosnek. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Przyklepiemy. No i taki czosnek z kiełkiem odkładam. O, żeby za szybko nie wyskoczył. Chociaż on tak by nie przemarzł, ale może później odchorować. To takie odkładam, z tego co pamiętam. Mam już następną turę obraną. No, z tego co pamiętam. Uczę się na nowo. <laughs> Po 20 latach, więcej, po 30 ogrodu. Dobra, zobaczymy. To chyba już mi starczy na ten kawałek. Jedziemy. Jeszcze jakaś rzepa została. Czarna rzepa. Ciekawe, czy jeszcze dobra. Wziął może do kiszenia. O, czy nie jest jakaś twarda, jaka zdrewniała. Wezmę kilka. Ze dwie zobaczę. Jak będzie dobra, to zakisimy i przyjdziemy po resztę. Nie wiem, a może teraz wszystko wezmę. Jest trochę. I posadzę tutaj cebulę. No, tak zrobię. Można cebulę po rzepie sadzić? Chyba tak. No i <clears throat> posadziłem po 3 sztuki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj czerwona, tutaj żółta. Ma ponoć plonować tak samo, jakby tu jedna sztuka była. Jak masz mało miejsca w ogrodzie, a chcesz mieć dużo cebuli, to tak zrobić można. Ja nie wiem, jak to dopiero <laughs> będę praktykował. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, zasypuję i cebula posadzona.
Znalazłem jeszcze jakieś nasiona w szklarni, miały być wysiane chyba w listopadzie albo w grudniu, nie pamiętam. Szpinak, jakaś sałata całoroczna, sałata kukurydziana, rukola, koperek. Tu w szklarni taki kawałek <clears throat> przehakałem. Jest bardzo wilgotno, bo wali się tutaj, o, szklarnia się wali i cieknie. No i jest tutaj wilgotno. Posiejemy szpinak i to inne sprawy, co powinno być posiane 2 miesiące do tyłu. <laughs> Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Sieję. Oki, szpinak posiany. Teraz jedziemy sałata, jakaś całoroczna. Jak myślisz, będzie coś z tego? Musi być. Zawsze coś urośnie, nie? Jedziemy. Pyk, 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 pyk. Rzadziutko po jedne, dwa ziarnka. Nie wiem, jak to urośnie. No i dobra. Szpinak posiany. Sałata. Ładnie tutaj wilgotno jest. Niech rośnie do maja. Bo w maju tu ogórki pójdą. No. Pyk, pyk, pyk. Zasypane. A jeszcze mam kawalątek tutaj. To wrzucimy rukolę. Drugie okno też cieknie. Trzeba było to kiedyś naprawić. I tutaj to rzucę tak z ręki. Rzutowo, jak to się mówi. Posiejemy. Niech rośnie. Rukola ma wilgoć. A te miejsce dopiero będzie potrzebne w maju na ogórki. Albo na pomidory, nie wiem jeszcze. Jedziemy z tematem. I posiane. Nie wiem, czy nie za gęsto. Zobaczymy. Została mi jeszcze jakaś pietruszka zimowa i marchew. Nie wiem, posiejemy. <clears throat> To nie ryzykuje, to nie pije szampana. Nie? Jak myślisz, wyjdzie coś z tego? <laughs> Zobaczymy, nie? Warto spróbować. Dobra, siejemy marchew. Jep, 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 jep. Grubo, będziemy później przerywać. Jest tyle nasion, że ho, ho, ho. Marchewka siana w styczniu. Obadamy. Pyk, pyk, pyk. Przygotowałem sobie dwa pojemniki. Posieję por na rozsadę. <laughs> Macie już bekę? Co ten gościu wyprawia? Sieje w styczniu.
Por posieję w szklarni, w domu nie mam. Znaczy nie mam, mało miejsca mam. To posieję w szklarni. Kiedy będzie gotowy, to będzie. I tyle w temacie. A w drugim pojemniku posieję seler naciowy. Tyle w temacie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Haka się złamała. To tyle na dzisiaj. Plecy <clears throat> jebią jak trzeba. Jeszcze poobcinam rzepę i tyle na dzisiaj. Jak miałeś bekę, to fajnie, że ci zrobiłem dzień. <laughs> I miej dzisiaj wspaniały dzień. Odrzucaj wszystko, co cię osłabia, przyjmuj tylko to, co cię wzmacnia. Nara! Jedziemy z tematem. Czosnek obrany. Przed sadzeniem zawsze się go obiera. Większe ząbki, małe wracają z powrotem do chaty, do chałupy. Sadzimy czosnek w styczniu. Jedziemy z 5 centów. Czosnek się powinien udać. Dobra. Yeah.